Mary Kate Olsen, trzydzieści trzy litry, po pięciu latach małżeństwa z Olivierem Sarkozym, pięćdziesiąt litrów. Bankierem i przyrodnim bratem byłego prezydenta Francji, wniosła pozew o rozwód. Para, która zaczęła spotykać się w maju dwa tysiące dwunastego roku, pobrała się trzy lata później podczas kameralnej uroczystości zorganizowanej w rezydencji francuskiego bankiera. Uczestniczyło w niej zaledwie pięćdziesiąt osób. Małżeństwo przetrwało pięć lat. siódmego kwietnia do sądu trafił pozew o rozwód. Ze względu na pandemię koronawirusa, dokumenty nie zostały jednak rozpatrzone. Celebrytka, jedna z sióstr Olsen znanych z serialu Pełna chata, podkreśliła w nich, że mąż wypowiedział umowę najmu ich wspólnego nowojorskiego mieszkania. Musi opuścić je osiemnastego maja. Jedynym sposobem na zachowanie lokum jest złożenie wniosku rozwodowego, który uniemożliwi Sarkozy'emu pozbycie się własności. Obawiam się, że zostanę pozbawiona nie tylko dachu nad głową, ale także moich rzeczy znajdujących się w mieszkaniu, które muszę opuścić, pisze Mary Kate w dokumentach złożonych w sądzie. Domaga się także dostępu do posiadłości nad oceanem oraz innego apartamentu na Manhattanie.